Pan Paweł Skowron zaprosił mnie na ławeczkę. Ale nie byle jaką ławeczkę. Okazuje się, że jest to najnowszy produkt, najnowsze urządzenie firmy Verano, które miało swoją premierę podczas poznańskich targów Instalacje dwa tysiące szesnaście. Panie Pawle, ja rozumiem, że ta ławka jest ładna, bo to widać. Ja rozumiem, że ta ławka jest wygodna, bo na niej siedzę. Ale co ławka ma wspólnego z grzejnikami?
Jest to po prostu ławka grzewcza. Comodo z hiszpańskiego znaczy wygodny. Połączyliśmy funkcję wygody z grzaniem i tak w efekcie tych naszych prac powstała pierwsza polska ławka grzewcza.
Jak to działa? Tam jest normalny grzejnik podłączony do, do domowej instalacji wodnej.
To jest typowy grzejnik, grzejnik podpięty do instalacji centralnego ogrzewania, tak jak każdy inny grzejnik w pomieszczeniu, który oprócz funkcji grzania w przypadku Comodo gwarantuje nam też doskonałe odczucia, doznania, jeżeli chodzi o wypoczynek. Po prostu można na tym usiąść.
No dobrze, ale gdzie taką ławkę na przykład w domu możemy postawić?
Doskonale ten produkt będzie komponował się w ogrodach zimowych, w wyjściach na taras, w antresolach, ale ma też zastosowanie w budynkach użyteczności publicznej, takich jak hole, przejścia, przewiązki między budynkami. Mamy bardzo wiele takich realizacji, które doskonale promują ten produkt.
No i właśnie według przedstawiciela, eksperta firmy Verano, to jest normalny grzejnik. No to nie jest normalny grzejnik, to jest piękna ławka. Proszę mi powiedzieć, w jakich wersjach kolorystycznych w tej chwili oferujecie klientom takie rozwiązanie?
Grzejnik, na którym obecnie siedzimy, jest wykonany z drewna, obudowa jest stalowa. Istnieje możliwość polakierowania tej obudowy na dowolny kolor z palety R A L. Jeżeli chodzi o wykończenie, w standardzie jest to drewniane, ale możemy zastosować kamienne płyty, deski kompozytowe czy inne rozwiązania potrzebne architektom i zgodne z wizją architektoniczną projektanta.
Ale zauważyłem, że boki tej ławeczki są wykończone szkłem. To pięknie wygląda, ale czy to jest trwałe?
Żeby podnieść standard i prestiż tego urządzenia, postanowiliśmy wykończyć nasze, naszą ławkę grzewczą Comodo właśnie poprzez zastosowanie elementów szklanych. Myślę, że był to strzał w dziesiątkę.
Z pewnością najnowszy produkt firmy Verano, czyli ich rewolucyjne, innowacyjne, podgrzewane ławki są kapitalnie zrobione. Będą idealnie pasowały do każdego, nawet najbardziej designerskiego wnętrza. Bo Comodo po prostu jest w dechę.